52 kg. Daniel Konieczny wygląda na takiego bardziej zbitego zawodnika. Laszyn na pewno od swojego zawodnika wyższy. I zaczynamy to starcie. Podwójnym lewym zaczyna Laszyn, dystansując swojego zawodnika. Dokłada prawy. No i problemy ma Konieczny, widać, z tym dystansem, który sobie tutaj wyznaczył Laszyn. No ależ teraz lewy prosty zachwiał Koniecznym. Zaczął aż widać, odczuł ten cios Konieczny, bo nie chciał tutaj podejmować walki, tylko gdzieś tam próbował odejść, dojść do siebie. Kolejny lewy prosty, który pustoszy tam szczękę Koniecznego. Dobre tutaj kombinacje ciosów prostych. Super boksuje zawodnik Hutnika. No tutaj nie może sobie znaleźć recepty Konieczny na te proste ciosy Laszyna. Raczej narożnik czerwony tutaj nic nie będzie zmieniał. I zostaną przy tym procesie, który był wdrażany od pierwszej rundy.
Do kolejnej
W narożniku niebieskim coś musi drgnąć na pewno, bo jeżeli tak ta walka będzie wyglądała w drugiej rundzie, to obawiam się, że może skończyć się przed czasem.
I runda druga. Tutaj w pierwszej rundzie sobie utorował drogę do zwycięstwa gospodarz. Ma problemy z tym dystansem i z tymi długimi rękami Laszyna Konieczny. Nie chce podejmować walki. Oj, kapitalnie teraz prawy prosty dochodzi do głowy przeciwnika. No tutaj rozdaje karty w tej drugiej rundzie Laszyn, tylko mi się wydaje, że czeka na odpowiedni moment, żeby skończyć tą walkę. Tak, to już będzie koniec. Koniec będzie. Tak jak mówiłem, początek końca zaplanowany na pierwszą rundę, tylko się oddalił i przeniósł termin na drugą. I posłuchajmy tylko formalności.
Gramy przez RSC. Wygrywa narożnik czerwony. Laszyn Wowa, Hutnik Kraków.